Siemanko, cześć wam. Słuchajcie, mamy dzisiaj Sacred razy dwa. E, otwieram shardy dzisiaj, bo w sobotę i w niedzielę jest e, jeszcze razy dziesięć na Astralona i Contness. My ich nie chcemy. Chcemy mieć inne <laughs> legendy niż te dwie, dlatego otwieramy je sobie dzisiaj, czyli w piąteczek, piątunio, początek weekendziku. Mm, jesteśmy, zaczynamy od konta Szymona. Mamy pięć sakredów, lecimy. Szansa jest dwanaście procent na Lego. Pierwszy epic. A, Kapitan Temila. Ona jest całkiem niezła. Jeżeli jest wyksiążkowana do leczenia, jest całkiem ok. Drugi epic, Rins. Ona jest, a ja nie wiem, ja nie mam do niej przekonania. Ona tam potrafi chyba debuffy przedłużyć czy coś takiego, ale jakoś nie udało mi się jej nigdy porządnie zbudować. I Spider. On też jest przeciętny. No to jeszcze dwa. Niestety Epic, ale Duke de Pierce. E, to jest całkiem fajny Epic. E, to jest taki mm, coś jak Stag Knight. O, tak jak Stag Knight też ma Decrease Attack, Decrease Defa, e, no ale ma na przykład On-Killa i Provoke'a i Reflect Damage. Warty fajny też Epic jest. Warty budowania, jeżeli się nie ma Stag Knighta na dungeony. Bardzo dobry. No i ostatni. Będzie? Ach, niestety. pięć sakredów i pięć epików. Ten jest dosyć kiepski. Jedynie co Duke to jest tutaj wart uwagi. Dobra, lecimy na następne konto. No dobra, lecimy z drugim kontem. Mamy konto Mistera. osiem sakredów. Lecimy. O, Hellgazer. No, słaby epik. Lecimy dalej. Znowu epik. I tu Seneschal. Dobra, lecimy. Cage Breaker, też epic. No, dawać. Kolejny epic. Luria, ok. Zobaczmy. Może teraz. Hmm. I to niestety Warden słaby. Zostały trzy. No. Ach, nie, no wiecie co.
I ostatni epic. Mam nadzieję, bo teraz już będzie legenda. No, no niestety. osiem shardów, ale przy, przynajmniej Muslim Mage. Yy, bardzo fajnie jest synergia między Muslim Mage'em a Sir. Ale niestety Mister nie ma Sir, bo, bo nie ma Sir. No dobra, może dostanie przy następnych voidach. Yy, tyle jeśli chodzi o konto Mistera. Lecimy na kolejne. No dobra, mamy kolejne konto. U Mirola dziewięć sakredów. <clears throat> Lecimy. Akurat dziewięć miejsca. Zaczęliśmy od Epika. O, i to Ahak. Fajny Epic. Na pająka, bardzo dobry kont control. I Lego jest! Pierwsze Lego! Iron Brago. No dobra, ale jest Lego. Super. Lecimy dalsze. No dobra. Mamy Old Hermit, York. Podobno dobry jest. Eee, ja go jeszcze nie zrobiłem, ale właśnie obiecałem sobie, że zrobię i zobaczę, jak się sprawię na Faction Warsach. Marksman, hmm, przeciętny, spoko. No, to akurat Kalia. Nic ciekawego. Alaric. Też nic ciekawego. No i Bushi też nic ciekawego. Jeszcze dwa. O, to też nic ciekawego, Warden. I ostatni sakredzik. Też epic. No dobra, na dziewięć i to Aotar. Aotar dobry poison w sumie. Na dziewięć jedna legenda, w końcu chociaż jedna dzisiaj. Dobra, lecimy na następne konto. No dobra, słuchajcie, jeszcze moje konto. Ja mam dziewięć też sakredzików. Lecimy. Zobaczymy, czy szczęście mi dopisze. I zaczynamy z grubej rury! No, Tyrant X Limor. Szkoda, bo go mam już. To jest u, u mnie duplikat, ale bardzo dobra legenda. Bardzo, bardzo fajna. Super. Zaczęliśmy z grubej rury. I teraz epiczek. Dobra. Kaiden też jest całkiem fajny. Na Faction Warsy go używam. No, Jarek. O, bardzo fajny jest. Bardzo fajna epicka postać. Na Clan Bossa bardzo fajnie się nadaje, bo ma Decrease Attack pod A jeden, no i ma Ally Protection. Okej, Thornhelm. No, on chyba był do fuzji Razina, o ile się nie mylę. <clears throat> Jest! Drugi Lego! Lanakis The Chosen. Okej. To, to był... On ma Ally Attack, o ile się nie mylę, i Increased Turn Meter. Bardzo fajny. Na arenie się też dobrze sprawdza. Lecimy dalej.
No, super, super. Dwie legendy, co prawda jeden duplikat, ale Lanakisa nie miałem. Fane, bardzo fajna, mm, epicka postać, taki mini Draco do Clan Bossa fajnie można zastosować. Niestety trochę mało defa podstawowego ma i ciężko zestakować u niej dużo defa, żeby przeżywała. Don Kill jest idealna. Yy, Okej. Sineszka, bardzo fajna postać. W Blenderze się spisuje fajnie z, z jakimś Ali atakiem i z jej koleżanką, czyli z... Jak jej koleżanka się nazywa? No, zapomniałem. Seeker. Bardzo fajny epic. Na arenkę bardzo się przydaje. Słuchajcie, dziewięć sakredzików u mnie poszło. Mam nadzieję, że u Was też były owocne pule. To tyle na dzisiaj. Dzięki. Cześć.